Dzieciaki, jedziemy na wakacje!
O nie, tylko nie wakacje.
O nie, znowu się zaczyna. Nie marudzić mi tu. Zaczęło się marudzenie, p, p, p. A zgadnijcie, gdzie jedziecie? Na wakacje.
W góry?
Nad morze? Jezus, jakie ja mam głupie dzieci. No tak, nad morze, żebyście zamarzli. A w górach... Słuchajcie, w górach przewieje was. Będzie wam zimno, zachorujecie. Jezus Maria, no. No gdzie no? Nad Bałtyk pewnie, no. No do Egiptu, a gdzie? A. To trzeba było mówić od razu, a nie jakieś scenki robisz. O Jezu, Jezu, no katastrofa. A teraz do auta. Chyba że chcecie zostać w domu i odetnę wam internet. Nie, jednak jedziemy z wami. No pięknie, mój mały syniaczek siedzi już w aucie. A ty, Wiktoria, na co czekasz? A wiesz, na oklaski, mama. Wskakuj, bo będzie kara. No dobra, niech ci będzie.
Akcja.
Stefan!
Co? Akcja.
No psinco, wiesz? Mów akcja. Zdawałeś w ogóle na prawo jazdy? A to zdawał na prawo jazdy?
Akcja. Akcja.
<laughs> Wychodzić z auta już, już, już. Jesteśmy spóźnieni. Ale raz, raz, raz. Na lotnisko lecimy. Szybko. Tu są nasze miejsca. Wsiadać.
Au!
Ty młody przy oknie, ale już.
Jej!
Ale gdzie? Tu nie ma okna. Tu jest okno. <laughs> Chce komuś się siku?
A mi się chce srać.
No dobra, no to idziemy spać. No nie?
No raczej.
Mam nadzieję. W Egipcie. Chodźcie, dzieciaki, wysiadamy. A gdzie jest tata? Gdzie się Stefan? Został w aucie? Aha. Trudno. Nie wracamy się po niego. A po co się wracać po takiego dziada? Chodźcie, bo się spóźnimy na autobus. Jeszcze odprawę trzeba zrobić. No chodź, a nie tymi wyklejankami się teraz bawisz. Jezu! W autobusie. O, to nasze miejsca. Strasznie podobne do tych ostatnich. Dziecko, podsiadłeś kogoś. Nie.
No kierowcę!
Moje własne dziecko mnie zabije. A więc tak, nie wiem, kiedy Mati zdał na prawo jazdy. Za to wiem, że Wiktoria powinna zdawać w tym roku, ale jej się chyba nie chce. No wiesz co, mama, wielkie dzięki za doping. A to ona to słyszała? Trudno. Dobrze, widzowie, jeżeli chcecie część drugą naszej parodii o rodzince, to piszcie koniecznie w komentarzach i dawajcie lajki i subskrypcje. Bo jak nie będziecie dawać, to nam będzie bardzo przykro i nie będziemy już nagrywać. A tak swoją drogą, wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku. Pa! No nie.
No nie.
Pa!
Pa.